Nie raz, dwa, trzy, to ty to do telewizji idź, a nie raz, dwa, trzy. Ludzie się pytają, co ja mam ogółem do powiedzenia na prezydenta Dudę. Ja ogółem, jak startował ten prezydent, to głosowałem, nagrywałem na komórkę i przed wyborami, już ponad rok czasu jest prezydentem. Ogółem wspaniale on ogółem się spisuje. Po prostu on dobrze, on działa tak, jak powinien być człowiek właśnie na tej polskiej ziemi. I ogółem nie poznaliśmy się nigdy. Może będzie oglądał, może co. Chciałem go serdecznie pozdrowić i bardzo ogółem dziękuję, że pilnuje pan porządku i że tak ogółem ze Stanami Zjednoczonymi pan się dogaduje. Że ogółem dobrze całe te, a ten ogółem, co ja powiem, co ja wcześniej nagrywałem, ja słyszałem, nawet dzwonili do mnie, że Putin się trochę uspokoił, jak ja powiedział, żeby nie zbliżał się swoimi samolotami do Bałtyku, do Unii Europejskiej, że będzie sprzątnięty. A jak będzie sprzątnięty, to już będzie po prostu świat będzie oceniał, jak to wszystko zrobić. I chciałem podziękować i dobry mam do niego szacunek.
A chcę zadać dla pana pytanie, panie Wojciechu Suchodolski. Pan powiedział, że ten prezydent Andrzej Duda jest bardzo dla pana dobry. A co on zrobił dla Polski dobrego?
A co ty nie wiesz? A co ty zrobiłeś, powiedz, w swoim życiu? Ja taki, ty startowałeś na prezydenta Białegostoku i co? Co ty byś zrobił? Co ty zrobiłeś? Masz pieczątkę, a z tej ogółem nie zostaje żadnych pieniędzy. Co ty zrobiłeś? Że pisma piszesz? Pieczątkę?
Ale ja nie jestem prezydentem, on jest prezydentem i jego...
A czemu ci... To nie będę na ten temat się wypowiadać, bo po prostu to jest... Ludzie wiedzą, co on zrobił.
A na jaką cenę pan ocenisz pana prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy?
Na szóstkę. Dla mnie na szóstkę on jest. Że tak dba o ludzi.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
No, chciałem wam powiedzieć dzień dobry. A właśnie, wczoraj mieliśmy widza naszego, odwiedził nas z Białegostoku. Jak on ma na imię?
Rafał.
Rafał i właśnie z rana, jak to się mówi, jak śmietana. I właśnie o, tu ze sklepu. Może być, zobaczymy. A jakie tutaj? I Tylko dokładniej nagrywaj, a nie.
Mhm.
No, na razie nagrywaj, że otwieram właśnie pizzę. O. O, i grubowata taka. O, jak wygląda. Z salami. Oto z salami i serem. To będzie trzeba na 4 na patelnię. Ale trzeba umyć patelnię.
To masz, ja będę myć.
Tak, to wszystko. Już nie podchodź. Ja tłuczę tylko. Do pizzy to trzeba oleju wlać. Niedużo. O. Ty zaraz przewrócisz się.
Nie, ja widzę.
Tak, ty widzisz, ty wszystko widzisz. I już możesz wyłączyć na razie. Paczkę. A ty tak nie tak włożył, jak trzeba.
O, liścik.
No przeczytaj. To krótki jest.
<coughs> Witamy pana Krzysztofa i pana Wojciecha. Mam nadzieję, że ten prezent umili państwu gotowanie, a także przygotowanie pizzy lub kebaba, hot doga zamiast na patelni.
Tak, w taki sposób. A ja na patelni będę robił.
Bardzo prosimy, by zrobili państwo jakieś teksty kulinarne. O, to jest nowy opiekacz. Tu w paczce zapakowany i tak dalej.
No to trzeba wyjąć. To tak włożył właśnie.
O, to tak wygląda. O, George Neje nazywa się.
To otwórz. To, jak wygląda w środku. O. To właśnie takie pizze są.
O.
I wkładasz i całe te ustawiasz na czas i ogółem chciałem.
I tak się zamyka się. Człowieku, człowieku, już mnie język zaczął boleć. Bez przerwy proszę ciebie, bez przerwy błagam ciebie. Nie bądź taki, człowieku, nie bądź taki wariacki, nierozumny. Tylko weź się za robotę, weź się za pracę, żeby mama będzie miała się załatwić się. Do mnie ludzie przychodzą, to na podwórz nie idą się załatwić się. Czy po ciężkiemu, czy po lekkiemu. Ale ja od razu prowadzę, bo mówią, my na podwórz. Ja mówię, gdzie na podwórz, panie? Ja mam toaletę. A gdzie? Ja mówię, proszę, niech potwierdzi tu nowy redaktor. Mam toaletę?
Tak.
Widziałeś?
Tak.
Ja załatwiam się na podwórku?
Nie.
Mam. Postawiono wszystko. Mogę się wykąpać, mogę wszystko. Woda ciepła jest. Co, zimno w domu?
Nie.
I wiesz co, człowieku, a taka starsza osoba, koło 60, bo już ona po 50 jest, nawet koło 70, po 60, to powiem tobie, człowieku, ty nie umiesz szanować mamy. A powiedziałeś, o, niech ktoś powie na mamę moją, co się to jego zakatrupie. Człowieku, żeby ty umiał szanować mamę, to by powiedział, mama, ukochana, Nie. A po śmierci ojca kto głową jest gospodarzem? Syn! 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 Jeszcze raz mówię, syn. Jak tatuś umarł, to kto tu rządził? Ja. Choć brat był starszy, ale ja rządziłem. Ja rządziłem. I tu brat w dwóch miejscach był zameldowany mój. Tu i jeszcze w jednym miejscu był. Bo miał własne mieszkanie w bloku.
Gdzie? Na Warmii.
Nie, nie, tu. W Białymstoku miał mieszkanie. 10 dzień miał. Ja mu sam wyremontowałem. Sam ułożyłem płytki. Glazurę sam położyłem. Ekstra położyłem glazurę.
Mhm.
Drzwi wstawiłem nowe. Okno nowe sam wstawiłem z statusem. Tam. Parapet nowy w jednym miejscu. Żeby on się ożenił się, to drugi pokój byłby u jego jak glans zrobiony. Bo u mnie ręce nie są lewe, ale jak ja biorę się do roboty, to u mnie idzie piorunem to. Szanowni Państwo, jeszcze dalszy ciąg. Jak przyjdą pieniążki, to nikt nie chce kupić Opla Astrę moją. To ja pomyślałem, że oddam do naprawy, bo tylko wymienić klocki hamulcowe. Z dokumentem pojadę na OT, sprawdzenie hamulców, nie wyda kwit, będę miał dowód na siebie zarejestrowany i tak dalej i będę jeździć tym Oplem. Kupię benzyny sobie, opłacę OC, badanie techniczne przejdzie w tym samym warsztacie, co będą naprawiać i będę jeździć. A wezmę się wszystko i tam paletę popiłuję i wszędzie, gdzie będzie stało drzewo, będzie wszystko w klewkach pochowane. <clears throat> A niektóre śmiecie powywożę do Choboka i będą wywozić na wysypisko. Tutaj też będzie fajnie, Lublin będzie stać aż tam, a Opel Astra tu będzie stała. Nie będzie tam daleko stać, tylko tu będzie stało. A Lublin dalej będzie stać. No i chciałem przesłać dla was serdecznie, serdeczne pozdrowienia dla wszystkich widzów, moich wielbicieli, dla pana Jarosława za wczorajszy taki piękny, piękny paczuszkę, że mnie kupił, za dary jego, Boże, że kupił napój bezalkoholowy, kupił pasztetu, kupił konserwę wojskową i mam co jeść. Kupił chlebka Bożego i mam co jeść w niedzielkę, dzięki Bogu. Nie jestem głodny. Dzień dobry Państwu, kochani moi.
Ja też dzień dobry chcę powiedzieć wam.
Chciałem powiedzieć,
Pozbył pan się swojej miłości, z tego co wiem.
tak, pozbyłem się swojej miłości, nie mam już swojej miłości. Miłość stoi gdzie indziej, na szrocie.
Docelowo gdzie?
Na szrocie stoi, już może ją rozbierają, tną po kawałeczkach.
A to stałe pieniądze?
Pieniądze dostanę jutro, kazali się zgłosić i jutro będą pieniądze. Uzgodniona cena i wszystko jest.
Czyli tak gwoli wyjaśnienia.
A jaka cena? A jaka cena jego?
1000 złotych.
No to już dobra cena.
Gwoli wyjaśnienia, jakiej miłości pan się pozbył?
Pozbył się swojej najlepszej miłości, Astra Opel.
No, dobry samochód był.
Dobry samochód był jej, woził mnie.
Tyle jeździliśmy. Ale proszę nie płakać tu.
Nie mam już jej. Już ktoś tam tnie.
Na żyletki.
Na środki.
A radio wyjęli?
Radio wyjęte jest u...
A masz już?
Nie, jeszcze leży u tego stacji obsługi. Jak zapłacę, to oddadzą radio i wszystko muszę.
To pan musi zapłacić za radio?
Nie, nie. Za sprawdzenie samochodu. 40 zł.
Ja tylko muszę zapłacić, wiesz, bo one sprawdzali, wszystko to się płaci się.
Tak, dzień dobry.
Wiesz, Opel,
Czy jest panu smutno?
Powiedziałem to, całą firmę twoją, szefa, całą rodzinę i bardzo serdecznie ci podziękowałem.
bardzo smutny, pusto miejsce, tak stał samochodzik, tak podchodziłem do niej, tak
Dobry film będzie. O, bardzo dziękuję, bo jesteś wspaniałym człowiekiem.
lubiłem ją, tak odpalałem ją, siadałem za kierownicę, jeszcze sygnał dawała.
Nie jesteś dobry człowiek ogółem. No pewnie.
Silnik jest dobry, ktoś skorzysta z silnika, ze skrzyni biegów, z tego mostu ktoś skorzysta.
No, Meksykano nagrywa teraz. Krzyśka. Bo
No ja chyba czuję, co znaczy stracić, pozbyć się samochodu.
już samochodu nie ma. Opla.
Jest wielki płacz, tak?
Na złom poszedł.
Tak, ogłaszałem, żeby ktoś kupił.
A, na złom zapłacą 1000 zł za niego.
No, za wysoką cenę wystawiłem, bo nie wiedziałem.
Ale
Trudno się mówi. To jest, jak tak rozmawiałem z kierownikiem, z dyrektorem Opla, stacji obsługi tutaj w Białymstoku, powiedział, że to rzecz nabyta, ale ta rzecz nabyta to ma swoją duszę, ciało, tak jak człowiek.
Ma swoją duszę.
<clears throat> Dostała śmierć, bo już wyjeździła, wywoziła ludzi. Kiedyś woziła u innego człowieka, teraz trochę u mnie do 2016 roku, aż policjanci zabrali jej uprawnienie chodzenia po ulicy. To tak samo, jak można powiedzieć, chodzenie człowiek. Człowiek też chodzi, chodzi, pada, zabierają te uprawnienia, dowód osobisty.
To zależy po czym.
Po wszystkim człowiek może upaść. Zawał serca może mieć, wylew, po wszystkim człowiek może upaść.
Ale silnik to jest serce samochodu.
Tak.
a silnik dobry był, bo rozpalaliśmy.
I paliła, tylko że trzeba było dużo pieniędzy włożyć w nią,
Na remont.
zrobić ją, proszę państwa, kapitalny remont, to wiecie co, dużo pieniędzy trzeba włożyć. Ja myślałem, że pod spodem tam jest ekstra, a tam jak podjęli ją na podnieśniczku, na takim do góry, na takim co do góry, podnoszą wszystkie samochodziki.
Ludzie będą wiedzieli.
Rdza zjadła.
To, proszę?
Rdza zjadła.
Tragedia była. Tragedia z niej było, rdza zjadła po prostu, jak major powiedział.
Dziury.
I tak jak człowieka też rże rak i chudnie, tak samo i to. Rdza to samochodowa, samochodowy jest rak.
Czyli kiedy pan się ogólnie, jeszcze raz wróćmy, kiedy pan się spodziewa pieniążków?
Jutro muszę się spodziewać, bo muszę jeszcze dostarczyć do szrotu dokumentów, odnaleźć umowę, do urzędu wyrejestrować i wtedy dostanę pieniążki. A już wszystko, ja mam, tam leży dokumenty, tylko odebrać, dla ich przekazać dokumenty, a dla mnie pieniążki. Bo już w kopercie leży wszystko. Zalakowane przez dyrektora złomu, szrotu, inaczej. I u dyrektora leży w kopercie moja sumka, inaczej, bo to na mnie nazwisko będzie.
No szkoda, bo jeździliśmy tyle czasu, dobrze jeździł.
Tak, szkoda. Będę starać się drugą kupić Opel Astrę, żeby był. Bo ja nie wytrzymam bez takich samochodów. Muszę. Ja jestem zaawansowany jako kierowca zawodowy. U mnie musi być, no, a na razie będzie Lublin sam stać, bez kolegi, bez koleżanki. Może kiedyś znowu pozna kolegę, koleżankę swoją i znowu będzie wesoło, radość dla mnie, że inny samochód.